Cześć i czołem. Torchlight 2. Gra ze mną. No, halo.
No, chomik, cześć, John.
Tak sobie pykamy w Torchlighta.
Tutaj tędy.
Biegniemy, biegniemy. Tu już my przeszli kawałek. W zasadzie musimy się wrócić. W sumie to ja bym poszedł jeszcze tam. Tutaj.
Gdzie? Tutaj na dół.
Trochę będzie cienko z tym nagraniem, ale dobra.
Czekaj, bo jakiś kostur mi tutaj dropnął. Może ci się przydać.
Jak nie jest, ma powyżej 57, to mogę wziąć.
A to... Od 40 do 66.
To nie. Nie, nie, dobry mam. Dobra, biegniemy za questem, tu już my byli.
To tutaj... O, to tutaj już w dół, bo tutaj wszystko już poniszczone.
Ło, aktywowałem trupa jakiegoś. Dobra, padł. Co to może być? Buty jakieś fajne.
Mi jakieś spodnie właśnie fajne, fajne też wypadły.
Szczęścia. A, założę sobie te buty. Nie wiem, czemu nie mogę tego włożyć.
Czekaj. Jakbyś chciał, mam jakieś spodnie tutaj do many i do zdrowia. I rękawice do zdrowia.
Nie. Na razie mam dobre wszystko, co... Łażą kości o trupy. Kurde. Tu jest kufer.
Jakiś czar dostałem.
Tu był kufer, wiesz? No, można mieć czary. Zemsta. Ła, mogę go używać nawet. Ciekawe, co on robi.
Odbija 10%.
Tutaj zebrałem jakiś burzowy pierścień gromu, jakbyś chciał.
Nie, nie, mam pierścionki. Tylko nie wiem, dlaczego nie mogę sobie włożyć tych. Aż trudno. Dobra, lecimy dalej tutaj. Dobra, ja już weszłem. Ciekawe, czy będzie mi się dłużej ładowało.
To jest, czekaj, bo tam zauważyłem coś ciekawego. Muszę się wrócić. Już idę.
To się wróć. O, tu jest portal. O. Zamienię sobie swojego pieska, bulldoga, na jakieś zwierzę. Ryjowiec, rekin tunelowy. O, rekin tunelowy będzie. O. Kurde. Jak on wygląda.
Dobra, jestem.
Dobra, to biegniemy tam. O, miksturki. Jaką postacią grasz? Ty inżynierem grasz, tak?
Tak.
Ja gram magiem, którego robię na lodowego maga. Będzie lodowym magiem. Mam już poziom 6. Czekaj, zaraz zobaczymy.
O kurde, jakieś wielkie tu wychodzą, chodź mi pomóż, jakbyś mógł.
Biegnę.
Ale nie słabe.
Wiesz co, najpierw pójdziemy zrobimy tego questa, co jest tam na lewo, wiesz?
Jakieś wielkie tu powychodzą. Dobra.
Bo tam jest ten. Bo chronić strażnika, to ten quest to jest główny, a my zrobimy taki poboczny. Tam jakieś itemki mieliśmy do dostania za niego. O, i kufer jest.
Kufer sobie tutaj otworzę.
O, widzę.
Jakiś kostur wędrowca dostałem.
O, to by było ładne. Tylko że dopiero od 9 poziomu, albo moc 32. To zaraz będę miał. Dobra.
Kostur wędrowca szronu.
I pistolet mam, ale od 8.
O, skały, skały, miksturka, skały. Wolę Torchlighta od Diablo, bo jest dłuższy przynajmniej i nie wymaga internetu do grania.
No stąd przyszliśmy, tak?
Co, co? A, no tak, tak.
Bo tam stamtąd bodajże przyszliśmy.
Ja sobie rybki połowię. Siecioryba. Jeszcze jedną sobie złowię. No, łap się. Dobra, jest. Ryjowiec. Już ryjowca to już miałem. Na bossa samemu nowy poziom jest. Płócienny co? 2 do mocy. O, opłaca mi się.
Kurczę, nie mam zwoju identyfikacji.
Kurde, ale to słaby. Nie masz zwojów?
No właśnie nie.
Nie masz? No to ci czekaj, handel. Ja mam zwój, to ci jeden mogę dać. Czekaj.
Mogę ci taki ciekawy pasek podać.
Nie wiem dlaczego, ale dobra, masz 3 ci dam. Później w sklepie można to kupić, wiesz? To jest tanie.
Tak?
No. A ten pasek to akurat mi się przyda. Akurat mi się przyda. O, pułapka, ciach. Aha. Odkryto. Aha, miałem nowy poziom. No to zaraz. Do mocy. I do żywotności.
Dawaj tutaj, bo bossy dwa.
O, schemat zbroi. Jest, wykonaliśmy. Ciach.
To jakiś nowy skill dostałem, o, nawet fajnie.
Biją mnie. Aha, mam jeszcze jeden punkt. Mikstura many. Mam jeszcze jeden punkt do rozdania. I to weźmiemy. O. Biegniemy, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Może trafimy znowu na kufer złoty.
To ty idź tam, ja pójdę tu.
I tak tu nie mogę przejść. Przyjść za tobą. O, tu.
O, tu coś jest. Kamienne drzwi.
Kurde. A masz.
O, tutaj jakiś quest jest.
Elektryczny pierś. Tak.
Tutaj, no.
To czekaj, pozabijam tutaj małpy. Dobra. Gdzie ty jesteś? A, ty poszłeś tam do obozu, dobra. Widzę. Maczuga nawet nie zbier.
Tam na dole, tutaj jest quest.
No to weźmiemy go.
Have I got a deal for you?
Okej.
You have received a quest.
A czemu tam nie możemy wejść?
No właśnie nie wiem.
A widzisz, musimy jakieś duchy tu obudzić. Albo zabić wszystkie te. O! Chyba o to chodziło. Obudziłem duchy. A ty je bijesz przez ścianę. Jak tu mi zombie wyskakuje.
No właśnie nie wiem czy.
Zaraz tu wyskoczy jakiś piernik, zobacz, jeszcze więcej ich. Kościany pogromca.
O. Kościany mak. Płócienny pas. Czyżbym już miejsca nie miał? Nie, mam.
Ja nie mam miejsca bodajże.
To do peta sobie przestaw.
O.
Z shiftem jak naciśniesz, to ten, to... O, to weźmiemy. I tu mamy jeszcze 5, czyli do mocy 4 damy. Tu tak. Teraz już się powinno chyba otworzyć. Nie? Jeszcze?
Have I got a deal for you?
Oż kurde, no nie wiem. Aha. Dobra. Więcej zombie.
Gdzie? No ty tam jesteś. No widzę tutaj tego ducha, tylko ja go nie mogę zaatakować, tu jest problem.
Nie, tutaj trzeba coś na terenie jeszcze. O, tu są kamienne drzwi jeszcze. Łoż kurde. No, teraz nam otworzył drzwi.
To tutaj trzeba.
No.
Od 8 do 10.
No ja mam 8, no to damy radę, no. Nie gramy na hardkorze przecież. Ja sobie poprzerzucam do peta, żeby mieć miejsce. No, dobra. Płócienny.
Czekaj, bo tutaj mam do rozdania.
Dobra, dobra. Se rozdaj. Się na razie nic nie dzieje. Kuferek. Solidna tunika. 4 do many.
No i tutaj pewno... O kurde!
Trafiłeś na bossa, co?
O właśnie, 8 sobie level wbiłem.
Nie, czemu ja tam poszłem? Tam są fajne rzeczy.
Straszny.
Mikstura zdrowia.
Czekaj, co ja tu mogę wyrzucić?
Elektryczny amulet. Możesz do peta przestawić, nie? Jak chcesz.
Wiem, wiem.
Wiesz, wszystkiego też nie za bardzo się da zbierać, bo tego jest za dużo po prostu.
A opłaca się też zbierać wszystko, no bo na przykład
Wiesz co, kasa to w sumie ci na... Z tego co ja zauważyłem, co ja grałem więcej, to miałem dużo kasy, ale z czasem ta gra robi się bardzo trudna i ginąłem. I kasa jest na ożywienie się, albo nie płacisz nic w mieście, albo w tym samym miejscu co zginąłeś, to płacisz, ale to jest w zależności od ile masz pieniędzy, bo jak masz mało pieniędzy, to ci ileś jakiś tam procent zabiera z tych pieniędzy, nie? A jak masz dużo pieniędzy, to ci bardzo dużo kasują <laughs> za wskrzeszenie się. Dobra, ciśniemy. Co tu mamy zrobić?
podwójna włócznia jakaś mi trochę.
Paszczak, o, jaki paszczak. Ło. A ten co on... Dobra. Ginta poczwary. Dobra, ciśniemy. Blady oprawca. Ginta. Co ja tu zbieram? Jakieś śmieci. A, dobra, później się sprzeda. Aha, to może tam na dół musimy iść. Albo w sumie właściwie to nie. Bo tu chyba będzie do zabicia jakiś boss i będzie koniec.
Tutaj może.
Tutaj, tutaj. O! Mod do drewna lodu. Ciekawe. Dobra, ginta. O, topór. Ła, nie patrzę, a tu myślałem, że to ty, a tu kościotrupy mnie biją.
O, kuferek znalazłem. Lol, myślałem, że coś fajnego w kuferku będzie, a tu kuferek mnie już bić zaczął.
A, no, są takie kuferki, to są mimiki się nazywają. Ale tu był. 3 do mocy, kurde. Nigdy nie wiem, na co się zdecydować. Ale tu coś jest. Mogę to sobie wrzucić w to? O, mogę. Do regeneracji zdrowia. Dobra. Jeszcze trupki spadać. U, czarna dziura. No trochę lepiej, bo bijesz z dystansu, a ty musisz podchodzić. Ale w sumie więcej bijesz, nie?
Czy ja wiem, czy tak więcej? Znaczy się, jakbym bił na rangę, no to wiesz. To by było też dobrze.
O, mam pająka. Mam pająka. Blady oprawca. Trochę ten lód. A, o, boss, boss, mini boss. Upadł? Nie. A ja do kwasu wchodzę. Nie, on tu jest.
O,
Się teleportuje, dziad.
Not enough mana.
A nie mam many.
Insufficient mana.
Dobra, nowy poziom.
You have become more experienced.
Teraz by mi się przydało to ten.
tutaj mi jakaś różdżka dropła, że ma naraz od obrażenia od ognia i od trucizn.
A jest zwój, dobra. 12 poziomu. To se weźmiemy.
O kurde! Jakbyś mógł, to pomóż.
Biję, ile wlezie. Upadł.
O, dziewiąty wbiłem.
Też mam. Do mocy wszystko.
Kurde, i temku nie mogę zabrać.
Ojejku.
No kurczę.
Może nie zginę. Jest tam jakieś fajne rzeczy. Ale nie dla mnie.
Kurde, za niedługo i zwierzak i ja będę miał pełne eku.
Dobra, wchodzimy. Do Mordox.
Ja już tam idę, już też wchodzę.
Dobra, spoko. Tak, tu będziemy mieć bossa i koniec.
Tak?
No.
Fajne jest to, że jeżeli przechodzisz z jakiegoś świata jednego do drugiego, to ci przypomina o tych punktach do rozdania albo do tych do umiejętności.
No. No, czasami się przydaje. Do pancerza, do zręczności. Coś mi to da lepiej, czy mi nic nie da. W sumie mogę dać. Niech będzie. Dobra. Kufer.
Kuferek.
Nie. Dobra, ja wchodzę. Będę walczył z bossem. O, o. Na razie Mordox. Ło, jaka świnia. Ło.
Not enough mana.
Nie mam many.
Czekaj, ja będę sobie, przywołam sobie tego.
Ajajaj. Biją mnie. Prawie zginąłem, ale dobra. Może ogniem teraz się pobawię.
Zginął. Jeszcze kościotrupki. Pierścionek do many, to nie. Ile złota, kuferek.
Ja złota już 5000 zebrałem to.
A trap.
Wow, tu też dużo.
Dobra. Ja wychodzę.
No teraz trzeba będzie, będę musiał sobie poprzeglądać te itemki, żeby, bo już mam całe zawalone tu od zwierzaka i od siebie.
No. Dobra. Oddaję questa, ty też się zaraz oddasz.
Have I got a deal for you?
Do siły, do many. A, dla pieski. Dla pieska sobie weźmiemy. Pies, piesek. No. Dobra, jesteś już tutaj, nie? Czy jeszcze?
Poczekaj, już się ładuje.
Bo otwieram portal. Oddamy questa. I będziemy kończyć odcinek, co? Bo trochę my pograli. Dobra, ja tu wchodzę w mój portal do miasta.
Okej, już wszedłem.
Jestem w mieście.
Czekaj, co my tu mamy?
You just get here?
7 do mocy. Zdrowie. O. To by było dobre. Tylko 10. poziom, a to za chwilę. Misja wykonana. I do sklepu.
Esterska enklawa, co nie?
To nie wiem. O. 10. poziom, mam tu jakieś fajne rzeczy. Ale tym się zajmie się później.
What's your business here?
No dobra, kochani. To by było na tyle. Na pewno jeszcze nie jeden odcinek się z Torchlighta pokażę na kanale. Grał ze mną
Chomik.
Get here?
Chomik. Pozdrawiamy Chomika. I to było na tyle. Na razie, hej.
I ja też was żegnam bardzo serdecznie.
No, hejo, hejas.